Codzienny podcast ze Słowem Bożym. Z Ewangelii według świętego Łukasza. Za czasów Heroda, króla Judei, żył pewien kapłan imieniem Zachariasz z oddziału Abiasza. Miał on żonę z rodu Aarona, a na imię było jej Elżbieta. Oboje byli sprawiedliwi wobec Boga i postępowali nienagannie według wszystkich przykazań i przepisów pańskich. Nie mieli jednak dziecka, ponieważ Elżbieta była niepłodna. Oboje zaś już posunęli się w latach. Kiedy Zachariasz według wyznaczonej dla swojego oddziału kolei pełnił służbę kapłańską przed Bogiem, jemu zgodnie ze zwyczajem kapłańskim przypadł w udziale los, żeby wejść do przybytku pańskiego i złożyć ofiarę kadzenia. A cały lud modlił się na zewnątrz w czasie ofiary kadzenia. Wtedy ukazał mu się anioł pański, stojący po prawej stronie ołtarza kadzenia. Przeraził się na ten widok Zachariasz i strach padł na niego. Lecz anioł rzekł do niego: Nie bój się, Zachariaszu. Twoja prośba została wysłuchana. Żona twoja Elżbieta urodzi ci syna i nadasz mu imię Jan. Będzie to dla ciebie radość i wesele, i wielu cieszyć się będzie z jego narodzin. Będzie bowiem wielki w oczach Pana, wina i sycery pić nie będzie i już w łonie matki napełniony zostanie Duchem Świętym. Wielu spośród synów Izraela nawróci do Pana ich Boga. On sam pójdzie przed nim w duchu i z mocą Eliasza, żeby serca ojców nakłonić ku dzieciom, a nieposłusznych do rozwagi sprawiedliwych, by przygotować Panu lud doskonały. Na to rzekł Zachariasz do anioła: Po czym to poznam? Bo sam jestem już stary i moja żona jest w podeszłym wieku. Odpowiedział mu anioł: Ja jestem Gabriel, stojący przed Bogiem. I zostałem posłany, aby mówić z tobą i oznajmić ci tę radosną nowinę. A oto będziesz niemy i nie będziesz mógł mówić aż do dnia, w którym się to stanie, bo nie uwierzyłeś moim słowem, które się spełnią w swoim czasie. Lud tymczasem czekał na Zachariasza i dziwił się, że tak długo zatrzymuje się w przybytku. Kiedy wyszedł, nie mógł do nich mówić. Zrozumieli więc, że miał widzenie w przybytku. On zaś dawał im znaki i pozostał niemy. A gdy upłynęły dni jego posługi kapłańskiej, powrócił do swego domu. Potem żona jego Elżbieta poczęła i kryła się z tym przez 5 miesięcy, mówiąc: Tak uczynił mi Pan wówczas, kiedy wejrzał łaskawie, by zdjąć ze mnie hańbę wśród ludzi. Oto słowo Pańskie. Chwała Tobie, Chryste.
Zachariasz modlił się o potomstwo. Był już w podeszłym wieku, tak jak i jego żona. Na pewno całe życie modlił się o dziecko. Ci, co nie mieli potomstwa, uważani byli za zapomnianych przez Boga. Zachariasz jak zwykle według swojego grafiku pełni służbę w świątyni jerozolimskiej. Tyle lat spełnia swój urząd. Może już się przyzwyczaił do sakralnych rytuałów, do odmawianych modlitw, do czynienia zawsze w kółko to samo. Może i powtarzał też i swoje prośby, wznosząc je do Boga o dziecko. Ale już chyba w to nie wierzył. Jak on, jego żona już w sędziwym wieku mogą mieć dzieci? Marzenie, które się nie spełniło. I w czym on zawinił u Boga? Przecież był pobożnym, należał do kasty kapłańskiej. Dlaczego akurat Bóg ma z nim? Tyle jest ludzi, którzy nie są godni Bożej łaski. Tylu jest ludzi złych, a pomimo tego cieszą się z potomstwa. A on? Zżył się z myślą stary Zachariasz, że umrze bezdzietny, jedna z największych hańb w tym czasie. Nie pozostawiając potomstwa, jego imię pójdzie w niepamięć. Nikt nie przedłuży jego rodu kapłańskiego. Nikt się nie wstawi za nim w modlitwie. Zachariasz już pogodził się z myślą, że Bóg nie chce dla niego szczęścia. Więc jak pokorny niewolnik nadal, nadal spełnia sakralne obowiązki, nadal się modli, ale już bez wiary, bez przekonania, bez ufności. Modli się, bo trzeba, bo taki obowiązek, bo nie można inaczej. Bóg go zawiódł. A tu niesłychanie przychodzi posłannik Boży. Będziesz mieć dziecko, mówi. Będzie ono wielkie, będzie miało moc Eliasza. Te słowa są jak grom z nieba. Nie to, że dziecko mu się urodzi, to jeszcze Bóg wybrał go na proroka, na kogoś jedynego w swoim rodzaju. Będzie tym, który wypełni pismo. Nie, to za dużo. Prosił o dziecko, a tu Bóg nie tylko spełnił jego marzenie, a jeszcze go obdarzył tysiącokroć więcej, niż był w stanie pomyśleć. Zachariasz nie wierzy. Jak to jest możliwe? Przecież starzy jesteśmy, tłumaczy się. Zachariasz próbuje tłumaczyć Bogu, że mu nie wyjdzie. Praw natury nie oszukasz. Biedny Zachariasz już nie wierzy w dobroć i potęgę Boga. Tak się przyzwyczaił do myśli, że jest nieudacznikiem, że jest starym, że nie jest w stanie uwierzyć w to, że Bóg jest potęgą i siłą, że Bóg nie zapomniał o nim, ale zawsze spoglądał z troską i miłością. Biedny Zachariasz. Uwierzył i zaufał bardziej w nowinę pesymizmu niż Bogu. Uwierzył bardziej w ciemność niż Panu światłości. Jak ty, stary kapłanie, który znasz pisma i medytujesz ich co dnia, mogłeś zwątpić, że Bóg nie jest katem, ale Panem hojnym i Ojcem troskliwym.
Zachariasz zostaje niemy. Musi przemyśleć. Musi wejść w głąb siebie i na nowo poukładać swoją wiarę. Musi na nowo przypomnieć słowa Pisma i uwierzyć w nie. Za bardzo słuchał siebie i swój ból, swoją bezdzietność. Za bardzo słuchał ten fałszywy głos, który prowadził go do pustki, niemocy i niewiary. Potrzeba mu ciszy. Potrzeba mu będzie zobaczyć młodą Miriam, która zawita do niej w gościnę. Nauczyć się od niej zaufania Bogu, któremu nie ma rzeczy niemożliwych. Musi nauczyć się od młodej dziewczynki, która zaryzykowała wszystkim i poszła w ciemno za głosem troskliwego Boga. On, stary kapłan, musi stać się teraz dzieckiem, by popatrzeć na młodą Miriam i nauczyć się od niej zaufania w Bożą moc i wiary w to, że Bóg nigdy nie opuszcza. Zachariaszu, jaki wielki dar otrzymałeś. W swojej starości na nowo stałeś się młody, bo potrafiłeś przejść przez swoje stereotypy i na nowo uwierzyć w potęgę Boga. Ostatnie dni Adwentu, dni ciszy i skupienia, dni, w których na nowo uczymy się przyjąć prawdziwego Emmanuela, prawdziwego Boga, który jest miłością, i odrzucić tego Boga strasznego, którego sami sobie wykreowaliśmy. Życzę Ci miłego i dobrego dnia. Niech Ci Pan błogosławi. Z Panem Bogiem.